Właśnie, cicho. Się wita w kolejnym odcinku Adam kontra Tata.
Manko! My! Tak na spontanie to nagramy, ponieważ znajdujemy się na piątym piętrze i wykorzystamy tą okazję. Zrobimy sobie po samolociku, puścimy z balkonu, zobaczymy, który dalej poleci. Do roboty.
Czekajcie, jeszcze muszę zrobić tutaj z tyłu takie coś.
Takie coś i tu zrobimy jeszcze stateczniki.
Nie, stateczników nie robię, bo to nie działa, w ogóle to psuje wszystko.
Muszę go podpisać.
Widzicie tą rakietę?
Nie bójcie się. <laughs> Jakbym mu cegłówkę przywiązał z przodu, no nie, to by poleciał tak. Nie no, chyba poleci.
<laughs> Dobry jest.
No skąd mogę wiedzieć? Mam nadzieję, że gorszy od mojego. <laughs> No dobra, mój jest gotowy do lotu.
<laughs> Ten to leci. Dobra, ty. Dostała?
Mój też lata.
Dobra, raz. <laughs> Co to było? Jest!
Adam leci pierwszy.
Dobra, to ja teraz rzucam. Czekajcie. Leci.
Ale poszedł.
Czas na tatę.
Mam nadzieję, że mój poleci trochę lepiej.
Czekaj. Rzucaj.
Na oko mój poleciał dalej.
Tamto coś. O, tu jest. Dobra.
A teraz po mojej przeróbce druga konkurencja, który dłużej będzie spadał. Czyli dłużej będzie w powietrzu.
Dobra. Ty, to jest mój? Czemu on jest taki prosty? Wyprostowałeś go? Dobra, no dobra.
Podpisany.
3, 4.
Mój jeszcze leci. Jeszcze leci.
Ty, dawaj tutaj! Dawaj tutaj!
Adama jeszcze leci. Wygrał.
Mistrzostwa świata. Dobra. Wygrałeś oczywiście.
Dobra, w takim razie nie wiadomo, kto wygrał, bo Adama jeszcze nie doleciał.
Na ziemię.
Nieważne.
Dobra, co tam?
No, także jesteśmy po kolejnej konkurencji.
Dziękuję, że oglądaliście. Łapki w górę.
Hej, hej, hej.
Pa, pa.
Liczy się zabawa.